Siema, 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 elo. W dzisiejszym odcinku zrobimy farmę ściny oraz zrobimy budowlę królika. Dobra, chodź, no to lecimy. Najpierw muszę pójść po rzeczy do endu. Dobra, kurczę, laguje mi się. No i ten królik będzie o tutaj. I mam tutaj ścinę, którą właśnie będziemy robili. No to zaczynamy. Dobra. Tak. Teraz zacznijmy od tego, aby znaleźć teren. Dobra, trzeba tutaj rozczyścić bardziej. Dobra, o tak oto rozwalamy na szybko. Najważniejsze, a potem też to trochę wyrównać bardziej, bo trzeba nam wyrównany teren. Dobrze, tylko trochę się muszę oczyścić. No i lecimy. Dobra, kupię. Tak. O, łopaty. Dobra. Kopamy, kopamy, kopamy. Bym, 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 bym. Bym, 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 bym. Dobrze. Wyrównane mniej więcej. Tylko jeszcze tę dziurkę ukończę. Okej, chyba już nie ma. No, teraz wyrównam bardziej ściany za chwilę. Albo okej, teraz zrobię to. Dobrze. Te dziury trzeba zapełnić. Nie wolno, aby oni byli, bo wtedy brzydko wygląda. No, na razie to spoko to wygląda. Tylko trzeba potem jeszcze bardziej to wyrównać. Ok, teraz tak o zasypujemy to piaskiem. Kwiatuszki nie przeszkadzać. Dobra. Teraz też tutaj. Kurczę, za daleko. Dobrze. Tutaj trzeba złamać tego dirta. No i teraz tutaj robimy kilka takich smużek. Dobrze, no to teraz mam to wszystko tam zrobione, tylko muszę teraz tutaj wziąć se bloki, aby okrążyć to i aby lepiej wyglądało. Tak, o, weźmiemy ten oto blok, jego mam dużo, w razie czego w netherze go zdobędę więcej. Dobrze, lecimy. No i teraz to wszystko dookoła trzeba netherem, czy jak to się nazywa, zapomniałem, ale to jest nieważne. No. Teraz o tak o. Chociaż w sumie można nawet na dwa piętra. Nie chcę się tego łamać.
Dobrze. No to za chwilę się wrócę, kiedy to zrobię. No i teraz stawię ostatnie bloki i będę tutaj zalewał wodą. Tak to na razie wygląda. W shulkerze mam wody i ściny. Trzeba wszystko niepotrzebne wrzucić tam, aby móc więcej wody wziąć. Dobrze, to wyrzucimy. Nie, no, starczy tyle. Dobrze. Teraz z tej strony o tak rozlewamy wodę. I teraz z drugiej. Okej. Dobra, muszę wziąć jeszcze trochę wody. Tak. Okej. Nie wiem, ile razy już powiedziałem okej. Dobrze. No to teraz ścinka. Dobrze, tak o zostawiamy. Nieważne, że tutaj ja stawiam trochę więcej niż po jednej. Tyle starczy w sumie. Potem się rozwali tu. Jakby co, potrzebuję tyle tej ściny, aby mieć papier dla fajerwerków, bo powoli mi się kończył. A creeperków to jest dużo, mogę zabić. Dobra, tak rozstawiamy, więcej, więcej, więcej. Tutaj się. Dobrze. Tak to wygląda. Teraz trzeba niepotrzebne rzeczy wrzucić tutaj, aby nie zajmować miejsca. Mhm. Dobra. Kurczę, trzeba zwolnić miejsce. A, wiaderko. Dobrze. No to już jest noc, trzeba polecić, pospać, aby... Dobra, przespałem się. No to teraz trzeba tutaj porządek w shulkerze zrobić. Niepotrzebne ity wyrzucić. Kurde. No tutaj postawię ten shulker. Dobra, spoko miejsce. Teraz wyrzucę to wszystko. Perełki się przydadzą. Ziemia nie, to nie. Dobra, porządek zrobiłem mniej więcej. Tylko jeszcze eliksir tutaj i tarczę weźmie. No dobrze, tylko fajerwerki. No, w sumie tak, dobrze. Teraz mogę brać jego i odhealować się wszystko. Dobra. Tylko że powoli kończy mi się jedzenie, to jest problem trochę. No ale jest, jakoś sobie poradzę z tym. Okej, to teraz ja pójdę do portalu, bo potrzebuję bloki dla budowy królika.
Okej. Jestem już przy tym portalu, teraz tylko wejść w niego. Siema. No dobra. No dawaj szybciej, co tak długo? Okej, witam, witam na Netherze. Dobrze, potrzebujemy kwarca dużo. Gdzie jest kwarc? Nie wiem. A może to nie jest kwarc, ja zapomniałem, jak to się nazywa. O, siema pingwin. Nic mi nie zrobisz i stąd. Co? Coś weź. Dobra. Okej. Wywalony na tych pingwinów. Znalazłem jeden kwarc, ale trzeba więcej. O, tutaj. No i na tym momencie spotkałem pingwinów i zdecydowałem z nimi się ponawalać. Coś patrz. Dobra. Kurde, rozwaliłem małego pingwina. No nic, wyrósłby i biłby mnie. Dobra, no to lecimy dalej szukać. <laughs> Dobra, wracamy się. Tylko najważniejsze nie rozwalić, kiedy będę lądował. Chodź. Okej. Dobra. Kurde, nie weszło. Okej, ciekawe. Dun, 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 dun. Dobra, no i teraz mam już do... Dobra, i teraz musimy um, lecieć do domu, aby wziąć jeszcze czarnego bloku. Zapomniałem, jak się nazywa, ale okej. Dobra. Tylko muszę pójść. Kurde, skończyło mi się mięsko. Za dużo jedzenia nie mam. No to teraz ja będę musiał pójść po ten czarny blok. A, tylko jeszcze wiem, przypomniało mi się, że ja mam kur. To nasiona trzeba i ich rozpłodzę i zabiję. O, ha, ha, ha. Dobra. Już troszeczkę mi się pewnie uzbierało. Tylko nie wiem, po co mi te kwiatki spadają. Trzeba będzie ich wywalić, bo nie potrzebuję. No i podebrałem, mądry jestem. Dobra. Mam trzy nasiona, w sumie to jest zbyt mało, ale dobra. Jeszcze ich z jedno, dwa znajdę i idę zabijać kur. <laughs> Dobra. Nasiona, nasiona. O! No, jeszcze jedno może. Nie wiem. Gdzie jest coś? Kurde, gdzie ja napierśnik wywaliłem? Co to jest? Kurczę, muszę zlecić, popatrzeć. O! Dobra, wychodzimy. No i teraz będziemy zaczynali budowlę.
Dobrze, tylko najpierw muszę znaleźć. Stop, gdzie jest drzewo? Co to ma być? Dobra. Okej, tutaj zamykamy. Siema, wąchać. Fajnie jesteś. Wąchaj, wąchaj. Ogólnie czym ja go karmić? No dobra. Potem się zastanowię. A teraz siema. Siema. I, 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 a. No, jestem bardzo niemiły, wiem o tym. No ale muszę coś jeść. Potem będzie trzeba ich więcej rozplodzić. Dobra, wywalone, rozwalę ich. Wszystkich zostawię z czym. Dobra, nakarmić muszę. Kurczę, mogę jeszcze jedno zostawić, to by więcej ich było. A ty się zostań głodną. Jo. <laughs> Dobra. To teraz lecimy. Okej. No już w miarę jestem nasycony. Jeszcze jedno zjem. I dobrze, teraz wchodzimy, bierzemy bloki i budujemy królika. Jest! Dobra. Mm, o, tutaj jest. No i teraz możemy wskakiwać. A, stop. Okej, tutaj odstawię. Okej. No to... Dobra, wszystko to mi więc inny się przyda. Stop, ja co, wywaliłem wszystkie... Jezu, jestem głupi, wywaliłem większość bloków, bo byli mi niepotrzebne. No dobra. Pójdę zbudować. Trzeba znaleźć teren. No ja już myślę, aby tutaj zbudować, bo jeszcze dawno popatrzyłem, że tutaj można coś zbudować. Dobra. Teraz rozczyścimy, rozczyścimy trochę teren i będziemy budować królika. Ogólnie królika ja buduję na podobieństwo swojego w prawdziwym życiu, który właśnie, kurde, chce mnie tutaj ponawalać w prawdziwym życiu. Który biega tutaj, siema. Dobra. To teraz trzeba go... Z... Mój królik jest gruby, mega gruby. To teraz muszę zrobić budowlę grubego królika. On musi być serio okrągły. No dosyć okrągły. Myślę, nawet spoko wyjdzie. Już mam nawet taki większy pomysł. Tylko boję się, że mi może nie, star- nie wystarczyć tego czarnego bloku. Dobra. Jeszcze tutaj trzeba, aby było podobnie do tamtej strony. Tutaj też to lamiemy. No i spoko. Wychodzi takie, taki baton dosłownie. Siema owcom. Okej.
No i teraz tutaj to budujemy. Tak. Ostatnie bloki i mamy kontur mniej więcej. A, <laughs> nierówno. Dobra, tutaj jeden blok stawić. Okej, teraz bardziej równo. Tylko te z góry trzeba rozwalić. Okej, teraz idealnie. Tylko mało grube, ale spoko, wystarczy. Okej, teraz muszę pójść do Netheru, jak mówiłem, ten czarny blok się kończy mi. Teraz muszę chyba, bo tutaj będzie jego taka głowa i uszy. No i myślę, może ogonek dam. Ale to nie jest obowiązkowe. Dobra. Wchodzimy w mój portal. Może potem ten portal też ulepszę. Jeżeli będzie mi się chciało. A, wychodzimy. Gdzie to jest? Był gdzieś tutaj. Tak, na tych kolcach chyba dużo jest. Dobra, myślę, to jest zbyt nudne, dlatego lepiej wrócę się do was, kiedy już to zrobię. Dobrze, ja już mam więcej tego, no to teraz możemy wracać. Trzeba tutaj jeszcze główkę mu zrobić i ogonek. No ogonek nie jest obowiązkowy. A, jeśli on ma plamy u siebie. Dobra, no bo nie jest całkiem biały, trzeba będzie też plamki mu dodać. Okej. Okay. Dirt. No i teraz trzeba w górę, aby móc zrobić główkę mu. Dobra, jakaś tutaj będzie. Dobra. Okej. Na razie no niezbyt wygląda to jak królik, ale obiecuję, będzie spoko to wyglądać. Jeszcze potem ja niestety nie mam przycisku, aby zrobić mu fajny nos, dlatego będę musiał zrobić ze zwykłego drzew, ze zwykłych desek zrobić mu nos. No to nic, potem zamieni się. Dobra. Trochę nieproporcjonalnie, też już jest lepiej. <laughs> Co to jest? Jeju, jak to wygląda? No dobra, teraz tutaj trochę podkorektuję, no i będzie spoko. Ale na razie to mega dziwnie wygląda. No za chwilę zabuduję tam tą dziurę, bo mi teraz się nie chce. Okej. No, całkiem spoko. Komu ja klamię, to mega dziwnie wygląda. Wygląda tak, jakbym, nie wiem, budował jakiś ogórek. Albo, nie wiem, jakąś nogę, ale nie królika. Na królika to niezbyt wygląda. No jest nic, nic, a nic.
Teraz będzie wyglądać. Okej, tutaj się uszy trzeba mu. Byłbym zapomniał, że uszy trzeba. On ma mega długie. No, w sensie nie mega, a po prostu króliki mają długie, no i musi być. No, gdzie jest łopata? Tutaj. No i rozwalam to na szybko. Dziurę zabudowuję. Spadłem. No, super. No, teraz, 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 teraz po prostu budujemy się. Dobra, tutaj będą uszy, tylko jakby ich tak ładnie zrobić. Nie wiem, czy tak będzie dobrze wyglądać, czy nie. W sumie chyba będzie w miarę spoko wyglądać. Dobra. Teraz to tutaj. Okej. No i tutaj trzeba trochę wykombinować coś fajnego. Okej. Potem po prostu tam najwyżej, co najwyżej po prostu yy, zlamię bloki, które o tutaj. A, spoko. F pięć popatrzeć. No, o, już wyrysowuje się królik trochę. Dobra, spoko. Teraz tu łamiemy i jeszcze ogonek muszę zrobić. Dobra. Okej, z czarnego bloku. Ja nie wiem, jak on się nazywa naprawdę. No to teraz my robimy ogonek zarąbisty. No super. Ej, już serio wygląda jak królik. No fajnie. Co mogę powiedzieć? No, rozwalamy tutaj ten słupek. Teraz tutaj zabudowujemy. Nikt nie dowie się, że tam jest dziura, bo gram tutaj sam. Yo. Dobra. Okej, spoko nawet to wygląda. Ja już myślałem, że będzie po prostu jakiś ogórek normalnie. Albo but, nie wiem. Dobra. Teraz kwarcem wszystko to ze środku obudowujemy. I po prostu dalej plamy. Tutaj plam. Stop. A może tutaj nie mam plamki. Teraz sprawdzę na nim. Chodź tutaj. Pokaż się. Hm. Dobra, on ma z tyłu plamki. Okej. On ma z tyłu plamki i ma taką niewielką plamę z boku. Okej. Teraz tutaj zlamiemy. I tutaj on ma taką plamkę. Tylko trzeba jeszcze ją tak podobnie zrobić. Dobra. Nie no, to już jakoś dziwnie wygląda. Trzeba tutaj jednego bloku złamać chyba. No, jakoś tak. No, całkiem spoko na razie. No. Jeśli tutaj on ma dwa bloki, niech będzie. Kurczę, wyrzuciłem. No. I tutaj z lewa jeden blok. Okej, spoko. I teraz to wszystko trzeba zalać białymi. Tylko muszę pójść pospać. Dobra, teraz się wrócę.
Ej, no serio, patrzcie, jak już spoko wygląda. Dobra, owce, odejdź. Do... Aha, dobra. Ten z góry też trzeba rozwalić. No i teraz y, tutaj białym. Jeszcze ogonek i główka trzeba. Masz za swoją? Czemu ona mi przeszkadza? Ja nie jestem zły, po prostu ona mi przeszkadza. Nie hejtujcie mnie. <laughs> Dobra. Teraz trzeba jeszcze ogonek mu zrobić. Dobra, spoko. Teraz złamiemy ten słupek i główka teraz zostaje się. No. No to spoko. Teraz musimy taki kwadrat zrobić białym. Dobra, no to jak mam, zrobię mu oko i przycisk to będzie jego nos. Buzi nie musi, bo i tak mu niezbyt widać buzię. W prawdziwym życiu on musi być mega podobny do prawdziwego siebie. Dobra, to jest jego nos. Kurde, spadłem. Bruch. Dobra. No nic. Teraz weźmiemy tym szarym blokiem, zrobimy mu oczy. Dobra. Tutaj jedno oko. Tego kilof. Okej. Hopa, hopa. O, spoko. Ej, mega spoko wygląda nawet. Nawet ładnie. Dobra, teraz uszy. Okej. No, uszy są. I teraz zobaczymy, jak on wygląda ze strony. Dobra. I... Dobra, zlatujemy. Kurde. <laughs> Dobra. Ej, mega spoko wygląda. No mega. No. No mega mi się podoba, jak on wygląda. To jest mega fajne. No okej. Okay. Serio, oceniam dziewięć na dziesięć chyba jakoś tak. No spoko. Teraz pójdę tylko... No i tutaj ścina nasza. I teraz w dół zbiorę ją. Dobrze. Złamamy to. No, nawet rośnie. Powiem, że to jest dobrze, że ją nawet nie widać, ale ona jest dosyć blisko, że po prostu ona rośnie dalej. To jest mega fajne. No to jeszcze tutaj obok można fajne rzeczy zbudować. Piszcie w komentarzach, co muszę zbudować, aby fajnie wyglądało. Ja na pewno zrobię kilka piętrów jeszcze dla ściany. Dobra, tak o spoko wygląda. No mega spoko. Wszystko fajnie wygląda.
No to teraz moż- możemy kończyć w sumie, tylko no w sumie serio. Dzisiaj dosyć sporo zrobiłem, tylko jeśli na koniec zrobię fajerwerki. No, gdzie jest ścina? Tutaj. No, robimy papier i robimy fajerwerki. Dobra. No i to jest też koniec, możemy iść. Bye bye.